Cześć. Dostaję trochę pytań na temat tego, jakim sprzętem nagrywam filmy. Znaczy, jakim sprzętem, co używam, jakiego aparatu, gdzie obrabiam, w jaki sposób. Dzisiaj postanowiłem zrobić właśnie o tym film, czyli jaki sprzęt używałem, używam, jak obrabiam, dlaczego taki, a nie inny. Jeśli interesuje Cię taki temat, interesuje Cię to, jak ja robię, czyli takie od tyłu zrobienie, co jak powstają filmy, ale interesuje Cię, jak samemu zacząć tworzyć filmy, to dzisiaj będzie właśnie o tym, czyli jakim sprzętem nagrywam filmy. Zapraszam. Wiele od razu pytań jest na temat tego, czym nagrywam, jakim, jakim aparatem, jaką kamerą. No, jak zaczynałem. Jak zaczynałem nagrywać, nagrywałem dokładnie tym Fuji X dziesięć. Tym nagrałem swoje pierwsze filmy. Dokładnie nim, z jego mikrofonem i to są, to są z jego, jego filmy. Yy, Full H D. Oczywiście, wystarczy. Yy, miałem przez jakiś czas kamerę cztery K. Nagrywałem cztery, nagrałem filmów tam, nie dużo, kilka filmów cztery K. Niestety popsuła się. Znaczy dokładnie to spadła mi ze statywu, zsunęła się i upadła na asfalt. Co prawda miałem zapasową kamerę, bo zawsze mam na wyjazd, dubluję sprzęt, na wszelki wypadek. Przynajmniej, przynajmniej Canona tysiąc dwieście jako zapasowy aparat do tego, żeby nagrywać. No i dograłem ten film do końca. Ten, ten, ten. Natomiast jak obejrzałem filmy, które nagrałem po wypadku kamery, no to stwierdziłem, że one się nadają, ponieważ widać było, że ja nie mam nastroju do nagrywania, widać, że myślę o czymś innym, bo Jezu, rozwaliłem kamerę.
Następny przystanek to jest Brama Napoleona, główna brama wejściowa do ośrodka, rosyjskiej oczywiście. Tu był most,
Poszła o asfalt, pewnie się nie da jej nic zrobić. No i wtedy sobie stwierdziłem, że w sumie drogi sprzęt jest dobry, ale może nie zawsze dobry, dobry drogi sprzęt.
tam jest brama.
Wtedy po, ten, tego używałem. Po nim używałem też przez jakiś czas Canona siedem D, Canona siedemset D lustrzanki. Później przeszedłem na Canona M pięć. I to jest aparat, którym nagrywam większość filmów. Oczywiście jest tak, że w tej chwili nagrywa Canon sześćdziesiąt D, nagrywałem Canonem sześć D, nagrywałem Canonem siedem D, nagrywałem komórkami. Komórki są bardzo dobrymi do nagrywania urządzeniami, naprawdę bardzo dobrymi. Komórka ma wystarczającą <laughs> jakość do tego, że można było nią nagrywać zdjęcia, filmy. Tym też bym nadal nagrywał, gdyby nie jedna jego wada, o której zaraz wspomnę. Natomiast nagrywam Canon M pięć. Dlaczego dokładnie tym? Ponieważ on ma bardzo dobre ustawienie ostrości. Bo w tym, w tej chwili to on, to ja muszę ustawić ostrość, żeby on widział, że ja jestem i on w trakcie nagrywania, on nie reguluje ostrości. Ten reguluje ostrość i się nie myli.
Tamten zdarzało mu się, tym, tym w Fuji, zdarzało mu się, że przeleciał koło i że ja się nie ruszam, on nagle pomyślał sobie, a chyba tamto jest bardziej ostrzejsze, tamto jest ważniejsze i on tak pium, pium, poleciała ostrość. W tym taki numer się nie zdarzył mi ani razu. On dokładnie wie, gdzie jest twarz. Ja mogę się przesunąć w prawo, mogę się przesunąć w lewo. On cały czas mnie pilnuje, trzyma i robi, i nie robi takiego poszukiwania. On jeśli nawet ja się przesunę do przodu czy cofnę, to on dochodzi do tego punktu i się zatrzymuje. Jest, to pod tym względem jest genialny. Dlatego można nim nagrywać w trakcie ruchu, ponieważ w momencie, kiedy on nagrywa, a ma obiektyw ze stabilizacją, a ten obiektyw jego, to jest najprostszy obiektyw, to jest piętnaście czterdzieści pięć. Słaby, słaby, zwłaszcza pod światło jest słaby. On z tym obiektywem ma stabilizację i on w trakcie filmowania, zrobienia zdjęć nie, w trakcie filmowania ta stabilizacja jest całkiem przyjemna. Do tego jest mały, poręczny i jeśli do niego się stosuje dobre baterie, bo pierwszy zestaw baterii, o tym się nie pamięta, że aparat wymaga baterii. Pierwszy zestaw baterii, jaki miałem do niego, kupiłem sobie e, jakieś e, nieoryginalne baterie. Po roku okazało się, że te baterie nieoryginalne to starczają na, na, na nie mogę nagrać dwudziestominutowego filmu, bo one się już padają, więc wtedy miałem jedną oryginalną i dokupiłem drugą. Szarpnąłem się, chyba z trzy stówy kosztowało. I skończył mi się problem. Nie ma problemu. Dwa filmy mogę na jednej baterii nagrać. Wiem, że jak wziąłem dwie baterie, to nie zdarzy mi się, żeby mi brakło prądu w trakcie nagrywania, że pojechałem gdzieś, ojejku, skończyły mi się prądy, co ja w tej chwili będę komórką znowu nagrywał. Komórka jest w porządku, trzeba mieć tylko uchwyt do komórki, żeby ją można było y, trzymać. Yy, w związku z tym, yy, aha, od razu ustawienie aparatu, bo to zaraz będzie pytanie, jak ustawiać aparat. To jest tak, w terenie, w plenerze, gdzie ja przeważnie nagrywam sam, znaczy ja sam nagrywam siebie. W związku z tym ja muszę tam będąc ustawić tu o, światło, ostrość i jeśli mi się zmieni światło, to muszę na to zareagować. W związku z tym tutaj w domu, tu w pracowni, on jest ustawiony w manual, czyli on nie, nie reguluje mi parametrów, przeważnie, chyba że się zapomnę, parametrów ekspozycji. Ustawione jest, zablokowane i może się walić i on będzie tak samo kręcił. To jest bardzo wygodne, to jak ktoś lubi ciąć. Ja nie lubię ciąć, to, ty, to wiadomo, że ja staram się nagrać film na raz, czyli lepiej, jeśli pomyliłem się, nie wiem, w czwartej minucie i zwolniłem jakieś, o Jezu, jakiego babola ja powiedziałem. Dobra, zaczynam od początku. Ja, ja zaczynam od początku i następne dwadzieścia minut mogę zdawać, gadać znowu od początku. I wolę w ten sposób niż ciąć, bo ja nie lubię cięcia. Jak widzę, jak jest takie ale ten, ten i takie, takie, ten, chyba że niestety nie muszę, tak jak ta sześćdziesiątka ma tą wadę, że w pewnym momencie ona, ona ma, bo ten, tym mogę nagrać pół godziny materiału, a nią mogę nagrać dwanaście minut i ona powie, dwanaście minut się skończyło, jest cztery giga i blablabla. I koniec.
I trzeba przerwać. I najlepiej patrzeć na zegarek, cały czas patrzeć na zegarek, patrzeć na zegarek. Wygoda pracy sprzętu jest bardzo ważna. Na początku do tej wygody nie zwracasz uwagi, a później okazuje się, że przy dziesiątym, pięćdziesiątym, setnym filmie zaczynasz zwracać uwagę na wygodę obsługi. To jest naprawdę te mały bezlusterkowiec. Ja mówię, że to musi być dokładnie Canon M pięć. To może być odpowiednik jego Sony, to odpowiednik może być Nikona, tylko trzeba by sprawdzić u kogoś, czy naprawdę on dobrze chodzi, nie przelatuje obok, bo ja oglądałem, to wczoraj, przedwczoraj oglądałem jakiś wywiad z kimś i widzę profesjonalnie nagrane, za środki z Ministerstwa Kultury, film zrobiony i ostrość tak pum, pum i jedna osoba mówi, druga osoba trzyma kamerę i ta kamera nagle mu przelatuje koło ucha. Pff, poleciała w krzaki, wróciła z powrotem. Ja bym raz w tym momencie zrobił stop, moment panowie, jeszcze raz cięcie, ale ten kamerzysta, który tam siedział, tak nie. O, tak, tak. Trzymając tą kamerę w ręce, nawet nie zauważył chyba, że mu poleciała kamera. Dlatego warto, zanim wydasz pieniądze, bo ten aparat nie był już tani, yy, warto sprawdzić, czy ona nie robi takich numerów, czy nie przelatuje. Rozpoznawanie twarzy w trakcie filmowania. Ten ma rozpoznawanie twarzy w trakcie filmowania i to jest bardzo wygodne, bo w miarę się nie myli. Rzadko uważa, że ten fotel ma lepszą twarz ode mnie. Znaczy ja wiem. Nie no, wydaje mi się, że nie ma lepszej twarzy ode mnie. W związku z tym yy, i ręczne ustawienie parametrów ekspozycji w studio, natomiast w plenerze automatyczne ustawienie parametrów ekspozycji, ponieważ ja nie jestem w stanie ich zareagować w momencie, kiedy mi się słońce schowa, wyjdzie i wtedy będę miał przepalenia lub, lub za jasne, lub za ciemne, więc wtedy robię w terenie, robię na automatycznym ustawieniu parametrów ekspozycji. Co jest ważne w nagrywaniu filmów? Kamera. Nieprawda. Nieprawda, że kamera jest najważniejsza. Ważniejsze od kamery jest światło, które cię oświetla. W plenerze nie ma żadnego problemu. Musisz tylko znaleźć takie światło, żeby nie było bardzo kontrastowe i już jest dobrze. Jeśli jest ciemno, to ja się wspomagam taką małą lampką. To ona się nazywa C N sto dwadzieścia sześć bodajże. O, wygląda, jakby miała padnięte całkiem baterie albo źle założone. No chyba całkowicie padnięte baterie. Jak były awarie prądu, to ona świeciła i w tej chwili nie świeci. Tą lampkę doświetlam w momencie, kiedy kręcę filmy w nocy, ponieważ jest mała, poręczna, ma rozpraszacz, czyli troszeczkę zwiększa to światło, czy nie robię takiego twardego. Można ją na statywiku postawić, można ją na aparacie postawić i nie zajmuje dużo miejsca. Wolałbym bardziej płaską, ale tutaj połowę to zajmują baterie. I jest dobra, więc jeszcze to pękło trochę szybko. Tu jest porysowana, bo już trochę przeszła, natomiast to światło jest bardzo ważne. A to jest w plenerze. W studio tutaj mam O, nie widać, ja myślałem, że ona będzie stała w kadrze, ale się nie zmieściła. Używam dwóch lamp o takich. To jest podstawa oświetlenia, tylko ta nie świeci. W tej chwili używam okna za jedno światło, a ta bije taki duży ekran rozpraszający z tej strony, odbija światło, żeby to jakoś wyrównać. I to jest Yongnuo dziewięćset. To jest, to kosztuje jakieś, nie wiem, niecałe tysiąc złotych taka lampka. Jest dobra. Trochę szumi, zwłaszcza tamta. Ta mniej szumi, a tamta bardziej szumi. Do tego ma ekran rozpraszający też własny, trochę hałasuje. Do tego trzeba statywiki jakieś. Tu są akurat leciutkie statywiki do nich postawione, żeby zajmowały mniej miejsca na podstawie. I takie dwie lampki to już jest dobrze. Ja bym do nich chciał jeszcze dwa rozpraszacze. Takie duże, żeby one przez ten rozpraszacz świeciły. Hmm, ale taki rozpraszacz to jest około pięciu stów za sztukę. Nawet jak znalazłem, wybrałem, uzbierałem pieniążki, okazało się, że właśnie się skończyły i nie ma. I w tej chwili, a później się pieniążki rozeszły i w tej chwili nie mam rozpraszacza, chyba trzeba było lampę włączyć, bo tu się robi ciemno, tą lampkę, żeby tam oświetliła, bo tam zaczyna brakować światła. Ja na chwilę zniknąłem, ale po prostu pociągam zasilacz. Mamy zasilacz, podepniemy do niej. Ok. Trochę podniosę do góry. Światło jest bardzo ważną rzeczą, bo jestem tak ciekawy, czy będzie widać, jak ją włączę. Niewiele, ale to nie chodzi o to, żeby było wiele. Ona ma płynną regulację, mogę wyregulować i to, co ona dokłada się w tej chwili do tej rolety, która za oknie jest zasłonięta, bo nie widzicie tego. Na oknie jest, okno mam roletę taką mleczną, która zasłania okno, odcina ostre światło z zewnątrz. Jak zaczynasz, to lepiej zainwestować w roletę niż w lampy. Albo w jedną roletę na okno i w lampę. I takie mleczna roleta, która zamyka całe okno, jest bardzo fajnym światłem. I stosunkowo niedrogim, bo to jest zwykła roleta, to nie jest jakaś fotograficzna roleta, to jest zwykła roleta i warto takim czymś pomyśleć. Mam tu jeszcze trzecią lampkę, tam na wprost świecącą, po to, żeby, ja mam wąsy, żeby tutaj rozświetlało pod wąsami, bo inaczej to by miał takie czarne usta, ciemne. I ta jest taka malutka lampeczka do wymiany, bo, mi, bo ona, jej barwa mi się nie do końca pasuje. Właśnie spojrzałem w nią, a to jest też LEDowa. Yy, I oświetlenie jest bardzo ważne, ale nie jest najważniejszym elementem. Dobra, przetnę, bo mi się zaraz skończy minutki. Uwaga, przecinam. To jest wygoda pracy aparatu. Tego bym nie musiał przecinać, czyli wyłączyłem i włączyłem kamerę na chwilę po to, żeby ja wymusiłem na niej przejście, a nie ona na mnie. Czasami jak nagrywam tą sześćdziesiątką, to w pewnym momencie tak, a, Przecięcie, później powtórzenie tego samego, żeby to przejść, to, to i tak widać. A mnie to denerwuje, jak to widać. Można oczywiście maskować takie przejścia, to profesjonalnie się robi w ten sposób, że w tym momencie mówię i teraz będzie, i puszczam filmik jakiś na przykład, i w tym momencie jest cięcie, cięcie i z filmiku wchodzimy już na drugim ujęciu jakby. Albo w planszę ze zdjęciem. Albo tak jak nagrywałem film, nie wiem, dziesięć niemieckich aparatów, wchodziła plansza ze zdjęciem, ona wchodziła dokładnie po to, żeby przeciąć film. Ona odchodziła, ja byłem już w tym momencie w drugim, yy, następnym ujęciu, jakby, a później tylko składałem dziesięć ujęć w jedno. Więc, yy, a to są już sztuczki, których warto też pamiętać, których warto stosować, yy, co najważniejsze. Natomiast yy, światło. Obok światła najważniejsze jest, no to jest tak, że jeśli wejdę w swój kanał, przełączmy się na Fotografia jest fajna, bo byłem na analogach, statystyki, odbiorcy, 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 gdzie to jest? Na komórce na pewno widziałem, że to jest. Ym, nie chcę mi pokazać tutaj. Nie ma w tym? Na komórce jest. Można zobaczyć sobie, na jakich urządzeniach ludzie oglądają to, co ty tworzysz. I w tym momencie można zobaczyć, że tak pięćdziesiąt procent tego, co ja y, nagrywam, ludzie oglądają na smartfonach. Na smartfonach, w związku z tym oglądają to na takim ekraniku, ale większość z nich ma słuchawki włożone. W związku z tym jedną z najważniejszych i bardzo często przez początkujących pomijanym elementem jest dźwięk. Dźwięk jest bardzo, bardzo ważny. Nie mo-, jest moim zdaniem ważniejszy od obrazu, ponieważ jeśli dźwięk będzie zły, zaszumiony albo jakiś tam, tak jak mi się zdarzało, trzaskający, że były takie piki z powodu złych mikrofonów, to ludzie będą chcieli tego oglądać. Zresztą te piki ja już się nauczyłem, jak już rozwiązałem problem kupując nowy zestaw mikrofonów, to nauczyłem się eliminować to w postprodukcji, natomiast e, mikrofony i nagrywanie na tamtym mikrofonie, najprostszy jest krawatowy mikrofon. Tam może być mikrofon na, na ustawiony, który będzie mnie nagrywał, ale musi być albo bardzo dobrze kierunkowy, ale nie opracowałem takiej techniki jeszcze, albo musimy mieć wytłumione pomieszczenie. Dużo tańszym elementem jest mikrofon krawatowy. Przy czym to jest tak, najtańsze mikrofony krawatowe to jest sto złotych. I one nie są złe, te po trzydzieści złotych to nie, nie. Ja używam w tej chwili, tu jest taki krawatowy mikrofon na długim kablu, który idzie bezpośrednio wepchnięty do aparatu. Bezproblemowy, bez niczego. Tu jest bateria. Tu jest bateria, raz mi się skończyła, więc miałem problem. To jest firmy Saramonic.
Trzy stówy, mniej więcej. Fajne ma brzmienie dźwięku. Podoba mi się jego brzmienie dźwięku, na tyle, że ja mam po prostu dosyć stosunkowo niski głos, to on mi ten głos pokazuje tak, jak powinien być. Jeśli używałem tańszego mikrofonu, używałem Boi, to ten głos wychodził taki, że musiałem go jeszcze miksować, żeby on był przyjemniejszy dla ucha. W trenerze bardzo często używam mikrofonów bezprzewodowych Boya. Mhm. Boya W M osiem Pro. Tylko tyle, że mikrofon, który do nich jest podpięty, jest tej samej firmy co ten mikrofon. Yy, powiedzmy nawet, on jest droższy, ponieważ ten mikrofon kosztował chyba trzy stówy. To. Ale dźwięk dzięki temu z tego mikrofonu i z tego mikrofonu ma to samo brzmienie. Nie, znaczy ten od Boi był też w porządku mikrofon. Nie, to całkiem dobry mikrofon, natomiast zależało mi bardziej na brzmieniu jednakowym mikrofonów, więc tamten nabyłem i y, używam tego zestawu. Jak widać, on jest lekko zmodyfikowany, bo ma inną stopkę trochę zrobioną, żebym widział y, diody jak y, połączeniowe między nimi, czy jest połączenie y, z daleka i wtedy widzę te diody i wiem, że mi przychodzi sygnał. Dobrą rzeczą jest na przykład, jak nagrywam na Canonie sześć D, to, że na ekranie widzę, jak mi się ruszają wskaźniki od mikrofonów. To jest rewelacja i bardzo mi przykro, że ten tego nie ma. Mikro, jeśli robiłem tak, jak robiłem live na razie jeden, to używałem wtedy mikrofonu Genesis. Firmy Genesis to jest Radius, Radium, Radium sześćset. Nie wiem, czy to jest najdroższy z ich mikrofonów, natomiast jego brzmienie mi się podoba, jest takie pełne, takie ładne. To lepsze od tych. W koszyczku nie swoim zresztą, zamontowany w jakimś innym koszyczku kupionym po to, żeby go ustabilizować, żeby przede wszystkim stukanie w stół nie powodowało, że mikrofon przenosi to. Jeśli chcesz nagrywać live'y, ja nie wiem. Ja kupiłem ten mikrofon do, do, do tego pierwsze, do tego, że jak robiłem film, że się odwracałem, tu robię coś na komputerze, tu się odwracałem, to wyszło mi się, że ten mikrofon z aparatu nie bierze mnie i nie mogłem tego rozwiązać. I rozwiązałem to mikrofonem krawatowym i wydaje mi się, że jak masz się obrócić, zrobić coś, to krawatowe, nie ma nic lepszego od krawatowego mikrofonu. Natomiast jeśli chcesz robić, że będziesz mówił do ludzi w ten sposób, siedząc przy komputerze, to jest, to daje fajniejsze brzmienie, chociaż zastanawiam się cały czas, czy nie lepszy jest krawatowy. Do tego jeszcze posiadam Zooma, czyli takiego, który robi przede wszystkim do łapania dźwięków bocznych, jeśli mają być użyte.
Obróbka. Powiedziałem sprzęt, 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 obróbka. Do obróbki używam oczywiście darmowego DaVinci Resolve, bo jest najlepszy. I jest darmowy, jest najlepszy. Jest da-, najlepszy jest darmowy, jak tanie wino. Dlaczego tanie wino jest dobre? Bo jest tanie i dobre. Dlaczego DaVinci Resolve jest najlepszy? Bo jest darmowy i najlepszy. Logiczne. Z darmowych programów przerobiłem trochę różnych, nie ma lepszego. Przerobiłem z tego powodu, że mój laptop, że jest, mimo że jest fajny, ma już kilka lat i DaVinci Resolve, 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 wymaga mocnego, mocnej karty graficznej, lepszego procesora, żeby dobrze, płynnie działał i mój laptop ma z nim duże problemy, więc szukałem czegoś lżejszego dla niego i w sumie coś tam jest zainstalowane, jakiś program do montażu, ale to, co mogę zrobić w tym DaVinci, to jest zdecydowanie więcej. On jest naprawdę rewelacyjny, a że jest darmowy, to, to, to wystarczy. Jest darmowy dla, yy, dla więcej niż dwa K, bo nie pamiętam, czy cztery K przez niego przechodzi, pełne cztery K. Na pewno nie można używać kodeku dwa sześć pięć, ale dwa sześć cztery kodeki, jeśli wiesz, o czym mówię w ogóle, wystarczająco. Zresztą ja nie mam sprzętu, który by nagrywał w ko-, z kodekiem dwa sześć pięć, w związku z tym bym nie, wy-, nie wykorzystał, przynajmniej jeszcze na razie, tej wersji mm, pełnej, czyli płatnej. Te wszystkie nagrywają dwa sześć cztery. Jeszcze raz wrócę do Full H D czy cztery K. Ja uważam, że Full H D jest wystarczający <clears throat> i będzie zupełnie wystarczający do, do wielu jeszcze zastosowań. No, wystarczy popatrzeć na takiego Netflixa czy H B O Go. Go. One nadają poniżej Full H D. Przeważnie. Ich jakość tego, co ty oglądasz, ja mam, nie wiem, czterdzieści sześć cali telewizor, na którym oglądam film, który ma mniejszą jakość niż to, co ja tutaj nagrywam. Interpolacja, y, tych przez telewizory jest genialna. Ja puszczam mu z D V D, który ma chyba siedemset dwadzieścia rozdzielczość. Wczoraj oglądaliśmy film z D V D, bo na H B O nie możliśmy, nie można było nic znaleźć polskiej komedii, a chcieliśmy się odstresować. Więc polską komedię z D V D, która ma, chyba D V D chyba ma siedemset dwadzieścia, mi się wydaje. I jakość jest bardzo dobra, bardzo dobra, jeśli siedzisz w odległości oczywiście mniejszej, większej niż metr od takiego telewizora. To jest bardzo dobra jakość. Więc nagrywanie filmów więcej takich zwykłych dla ludzi, do gadania, więcej niż Full H D nie ma sensu. Zresztą co, to, to, co Kuba Klawiater pokazywał, jak on, e, nagrywał Full H D, a później robił cztery K i tak się nikt nie zorientował, że jest cztery, że to jest Full H D. Także moim zdaniem Full H D wystarczy jeszcze następne ileś lat, dopóki będzie YouTube istniał, to Full H D będzie, będzie dobre i nie trzeba wcale zwiększać tego, y, żeby było więcej. Słoneczko mi się ściemnia, więc a, to jest trochę, jest trochę różnicy.
Rzucam odbite od tamtej, tamtego, z tamtej ściany. Więc tak powstają filmy. Ja nagrywam tak jak w tej chwili widać na jednym nagraniu, staram się powiedzieć wszystko, czyli do tego, żeby można było na jednym nagraniu to zrobić, to mam zeszyt. Tu jest zeszyt akurat do analogów. To jest zeszyt do, czyli dokładnie kalendarz, notatnik na dwa tysiące dziewiętnasty rok, w którym zapisuję to, co chciałbym, tematy danego filmu, co to będzie w filmie, nazwiska, ale myśli przewodnie, które tam się pojawią, żeby to sobie utrwalić. I ja taki film przygotowuję sobie, układam go, żeby później można było płynnie przejść przez niego, go powiedzieć, to ten scenariusz musi być ułożony i musi być przygotowany. Jak będziesz układał, zwróć uwagę zawsze na początek, czyli jak ma wyglądać początek filmu. Co chcesz powiedzieć w początku filmu? Jak chcesz to zacząć? Cześć, witam Cię, dzisiaj będzie naprawdę fajny ten film, bo coś tam, albo nie, no da, dzisiaj będzie, więc nie wiem, czemu wy to cholera oglądacie, bo to bez sensu, ja bym najchętniej na waszym miejscu nie oglądał. Czy chcesz zrobić jakiś gest? Wow! Czy chcesz z półobrotu? Musisz to wymyśleć i sobie zrobić, tylko nigdy nie powtarzać. Robić yy, różne. Wyjść, wejść. E, to wy? A co ty mm, robisz w moim domu? Oczywiście nie na moim kanale, to nie, nie, nie na tym kanale, ale, ale mm, możesz zrobić różne numery. Yy, na, I ważne jest przygotowanie sobie końcówki, bo dojdziesz, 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 powiesz wszystko, co masz powiedzieć, a teraz yy, to, mm, a, yy, to by, abym zakończył chyba na tym, bo już ten, no, o, ja muszę lecieć, bo z psem wychodzę. Więc musisz sobie przygotować treść zasadniczą, wejście, które ma być ciekawe, bo ludzie oglądają pierwsze parę sekund i jak ich utrzymasz, <laughs> co to za idiota, typu na przykład, albo jakoś inaczej, o, może będzie to ciekawe, co mówi. To wtedy oni zostaną na film. Oczywiście później i tak spadnie oglądalność, to wiadomo. Ale zostaną i końcówkę, żeby to jakoś zaokrąglić. No dobrze, to ja już bym dziękował wam. Tak w tej chwili, tak samo, nie ułożyłem końcówki. Tak myślę, jak to zamknąć, jak to zamknąć, ale chyba nie będę zamykał. Mam No właśnie mi się przycięła kamera, czyli zatrzymała się, ponieważ dostałem komunikat na tym, że i zatrzymanie automatycznie zatrzyma. Nawet nie wiem, w którym momencie mi się zatrzymało. Czy w takim momencie, czy w takim, czy w takim, albo w pół słowa. To jest paskudne, bo jeśli to druga osoba jest przy kamerze, to ona mówi, mówi stop, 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 powtórz od. I, i wtedy wiesz, a tak to ja spojrzałem i patrzę się w obiektyw. Tu jest obiektyw, tu, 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 tu jest obiektyw, patrzę się w obiektyw, nie w ekran, który jest z boku, o, bo to jest taka różnica, o, taka. W obiektyw, jak najczęściej w obiektyw, w obiektyw. Był taki Kaszmirowski, Bodajże kiedyś, ale to były dawne czasy. W związku z tym ja już kończyłem właśnie. Więc takim podstawowym zakończeniem, jak już nie masz nic innego, to podziękować za oglądanie filmu. Czyli dziękuję Ci za to, że obejrzałeś te bzdury, które ja robię na tym kanale i które <laughs> są bez sensu. Ja bym tego naprawdę nie oglądał, ale dzięki Ci, że Ty to obejrzałeś. Mam nadzieję, że ten film, no to jest bez sensu, bo to są duperele, co, o czym ja mówiłem, to, to wszyscy wiedzą. Ale mam nadzieję, że Ci się przyda do, do tego, <laughs> nie wiem po co, ale Ci się przyda to, jakim aparatem nagrywam film, jakim mikrofonem ma, nagrywam i tak dalej, czym montuję. Wszystkie dzieci wiedzą, czym montować filmy na, na YouTube. Więc mam nadzieję, że obejrzałeś ten film, znaczy obejrzałeś, jeśli jesteś w tym miejscu, to obejrzałeś, albo nie jesteś w tym miejscu, to nie obejrzałeś. Nie należy zagadywać ludzi oczywiście. Sorry. Dobra, także dziękuję Ci jeszcze raz za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że był przydatny albo przynajmniej ciekawy. Do zobaczenia. Cześć. A jeśli masz patronów, to podziękować patronom. I bardzo dziękuję wszystkim patronom za wsparcie, bo dzięki Wam mam pieniądze na to, żeby robić to, co robię. I tak jak ostatnio leczyć nasze koty. Jezu, ile my zapłaciliśmy za koty. E, I w ogóle bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję. Cześć.